I kontynuujemy temat takiego przybliżenia Wam szkół, jak to wygląda w szkołach ponadpodstawowych, jak to może wyglądać nauka w tego typu instytucjach. No i lecimy. Tym razem kilka słów o technikum i tak jak widzicie, jeżeli chodzi o czas spędzony w tego typu szkole, jest to przeważnie pięć lat. Oczywiście na czas i chwilę tworzenia filmu, ponieważ różnie to było w zeszłych latach na przestrzeni różnych podstaw programowych i tak dalej, i tak dalej. Na chwilę obecną pięć lat taka nauka w technikum trwa. Po ukończeniu, jeżeli dobrze pójdzie, macie możliwość zdania matury i macie możliwość zdania egzaminów zawodowych, no i odpowiednio da, uda, da Wam to egzamin, da Wam to świadectwo dojrzałości bądź konkretny zawód. I co później? No, wtedy, jeżeli już macie to wykształcenie średnie, średnie zawodowe tak zwane, bo macie i maturę, i konkretny dyplom technika, no to możecie udać się po prostu i szukać pracy już w konkretnym zawodzie. Dla osób, które jednak stwierdzą, że to jest za mało, chcą kontynuować naukę, no to śmiało mogą startować na różnego rodzaju studia. No tutaj to już wachlarz pełen możliwości, można powiedzieć. I ewentualnie kursy, no bo wtedy już jesteście osobą dorosłą, kursy, nie wiem, szkoły też dla dorosłych, jeżeli ktoś by sobie życzył, żeby jednak przebranżowić się. No i tak to wygląda. Jeżeli chodzi o samą jeszcze taką naukę w technikum, no to jest to przeważnie pięć dni w szkole, czasami są różnego rodzaju technika z klasami o nauczaniu na przykład dualnym, wtedy na, na przykład jest to jeden dzień gdzieś na zakładzie. No to już akurat typowo zależy od specyfiki szkoły bądź też klasy, ale przeważnie jest to tak, że albo to jest cały tydzień w szkole, albo jeden dzień poza nią. No i przeważnie są też praktyki. W przypadku techników pięcioletnich na dzień dzisiejszy są to praktyki dwa razy w ciągu tych pięciu lat. W trzeciej i czwartej klasie po jednym miesiącu będziecie mieli praktyki gdzieś na firmie, gdzieś na zakładzie. Oczywiście o profilu podobnym do tego zawodu, na który uczęszczacie. No, także tyle właściwie o technikum, nie ma co przedłużać. No i będziemy się słyszeli w następnym filmie trochę słów o liceum, jak to mniej więcej wygląda.
You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it.